Cześć, co wy robicie?
Cicho!
Jakie cicho?
Nie widzisz, czytamy.
Co czytacie?
Gazetę Lubuską.
Ale co w niej chcecie znaleźć? Szukamy artykułu o nas. I co, napisali?
Nie napisali.
Pamiętasz, jak zostałam laureatką szkolnego konkursu recytatorskiego?
Dostałam nagrodę w konkursie plastycznym Mieszkam tu w Euroregionie w Gorzowie Wielkopolskim.
Piąte miejsce w konkursie ogólnopolskim Żywioły Kultur
W Szczecinie!
Udział i wyróżnienie w konkursie jasełkowym
w Sulęcinie!
Moje prace plastyczne dostały nagrody i wyróżnienia.
A nasze pierwsze miejsce w konkursie powiatowym i udział w przeglądzie w Świebodzinie.
Największym osiągnięciem jest finał 10. Lubuskiego konkursu recytatorskiego o laur Juliusza Słowackiego w Świebodzinie. Otrzymałam także bardzo dobry wynik w kangurku. Zdobyła pierwsze miejsce w konkursie organizowanym przez Straż Pożarną. I co, napisali?
Nie napisali!
Słuchajcie, może nie o takie zwycięstwa im chodzi. Chcę mam pomysł! Co napisali?
Nie napisali!
Cicho, ktoś idzie!
Czy czytaliście dzisiejszą gazetę?
Plebiscyt Pokażcie klasę rozstrzygnięty. Zwycięzcami została klasa 3c z Publicznej Szkoły Podstawowej w Strzelcach Krajeńskich.